Hej, siemanko wam wszystkim, z tej strony Nabi i teraz, kurde, dochodzi do walki, napierdalają mi się karły! Biegnij, Ragnar! Biegnij! Ten wuker musi zginąć! Die, motherfucker, die, motherfucker, die! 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 I icha, rozjebaliśmy ich. Dobrze, chłopaki, piąteczko. Pięknie. Okej. Po tym wszystkim <laughs> spierdalaj na dół z powrotem. Tu już widzimy, możemy... Ua, jakieś fajne rzeczy tu są. I znając życie, jak jest gdzieś zawał, to trzeba iść w tamtą stronę. Tylko czekajcie, ktoś tu przypadkiem miał drabinę. Yeah. Pewnie. To ty mi myknij tu drabinkę. Myknij mnie drabkę, bo inaczej dostaniesz w papkę. Icha. Dobra. A te gówna to ja sobie będę rozstawiał. Jest to okej. Ło, kolejny wuker. Alright. Alright. Dobra, zaraz się tu będą nakurwiać. Czy wystarczysz ty? Co za kretyn. Zajeb go. Dobrze. Klep gnoja po kasku. Nie przeżyje. Jezus, obalili mi Ragnara. Ej, nie wolno bić Jarla gnoju. Bo jak cię Jarl tak sponiewiera, prawie jak król Sobieski, będzie taki myk, myk i nie ma i nie żyjesz. Zetnie cię jak, nie wiem, Isamu po ataku Polewacego. Okej. Dobra, skoro i tak pracujesz, to idź mi na dół i zobacz, co tam się kurwa na dole dzieje. O co chodzi? Co się dzieje? Nie wiadomo, co się dzieje, to chodzi o pieniądze. No idźże na dół, kopsę. Okej. Idziemy w dół, idziemy w dół. Mój ty mały przyjacielu. Że jak coś tu jest zawalone, to znaczy, że kurwa są tam jakieś skarby. Ile ty masz kopania, że jesteś taką fujarą? Kurwa, 5. Dobra, ty masz kopania ile? Kamień, chuj, mało. Dobra. Schodzimy w dół. Okej.
I lecimy dalej. Musiałem przez chwilę przerwać, ale nie martwcie się, już wszystko pod kontrolą. Idziemy, kopiemy dalej. Idziemy w lewo, zobaczmy, co jest po lewo. Uuu, tunel. Czyżbyśmy doszli do tego starego dziada? Fontanna Młodości. To musi być to. Pamiętam, że zawsze, że Fontanna Młodości była niedaleko tego dziadka. Jo, jest tu już jasno, jest czerwony i palą się chomiki.
Śmierdzi, jakby się coś paliło. Zapach chyba dochodzi stamtąd.
To twoja broda, frajerze!
Pachnie jak smażony chomik. A może grillowany Wiggles? <laughs> Rzucę na to okiem.
Jakie kurwa pytania, skąd ty się znalazłaś w chuj kilometrów pod ziemią?
Przepadło wszystko. Zniszczone wszystko. Wandale. Obwiesić ich się powinno.
Hej, staruszku, pachnie mi tu przypalonym chomikiem.
To moja stara, kretynie.
No dalej, naśmiewaj się ze mnie. To sprawka troli, nienawidzę ich. Pożogę i zniszczenie tylko po sobie zostawiają.
Wyluzuj, staruszku.
Wyluzuj? Jak? No proszę, powiedz mi. Wszystkie moje biedne chomiki martwe, spalone. Jak bez nich przeżyję zimę?
Nie mam pojęcia.
O pomoc cię błagam. Pomóc mi musisz. Proszę cię, młody Wigglesie, schwytaj moje chomiki. Może chociaż kilka mi przyniesiesz? Strażniczki bramy szukacie? Ja znam sposób na wejście do fortecy. Nie dać się złapać. To najważniejsze. Młodym, niecierpliwym jesteś, Wigglesie. Tak jak twój ojciec. 6 chomików mi przynieś i po wszystkim będzie.
Opierdol migałę, to dostaniesz chomiczą pałę. W ogóle kurwa mać, jakie on ma tutaj fajne mieszkanko. I se spać, i komoda, i ścianka, i nawet srucz. Że tu se kurde zakisić łogórka. Icha. Już widzę, że na dole coś jest. Tutaj. W tym niebieskim gunwie. Dostarcz pustelnikowi 6 chomików. Okej.
Dobrze, Ragnar, idź dalej! A, i teraz coś, o czym zapomniałem wcześniej. Musimy złożyć to gówno i pójść w dół. Sprawa jest bardzo prosta. Kurwa, jeszcze nikt tego nie ogarnął. I ja jebiks. Sprawa jest bardzo prosta. Idziemy w dół. Po prostu... U góry to i tak musimy kiedyś do tego momentu dojść, że zejdziemy na dół. O, jest coś. O co mi chodzi? Musimy zejść na dół, bo i tak czy siak będziemy musieli zabierać nasze rzeczy, ale kurde, zabierać to z samej góry, to ja jebiks. Dobra. Póki masz czas, chęci i ogólnie... Kurde, to jest bez sensu. I tak tu, kurde, nic nie wybuduję. To poprowadź tutaj, żeby były schody. Aha. Ty, kurwa mać, znalazłem schody. Kaury? Jezus! Hej! Hej! Głupia pipo! Co ty kurde robisz? Jak ty się tutaj dostałaś? Hello! Ratujcie mi karły! Kurwa, dasz sobie radę? 50, 60, kurwa. Może być słabo. Kim ty kurwa jesteś, Tris? O kurwa. Wiesz co? Tris, no kurwie, spierdalaj stamtąd. Jak będzie najbezpieczniej. Ragnar. Ragnar. Zapierdalaj tutaj. Kurwa, to było dziwne. Nie zmienia faktu, że kurwa tutaj jesteśmy. Stary, co ty tu odpierdolasz? Nie, czekaj. Ole! Wróć! Ole! Tam kurwa był Wiggles! Biegnij! Stary, kurwa, co ty robisz? O, chomiki. Będą dwa już do oddania. Ty, maczuga! Ty. Czemu mi zabrałeś maczuga? Kurde, chyba ty wpierdol chcesz. No pozabijałbym ich najchętniej, ale kurwa przydadzą mi się. Riz ledwo zipie. Okej. Pędź tu. O kurwa.
Uuuu. Ty. Tam nic nie chcę mówić, ale może mi pomożesz. Ty głupi fiucie. Okej, teraz to ja mogę się napierdalać. Idź w dół. Trzeba zabić tego gnoja. Okej. Jest luzik, guzik. Wbij tutaj, zobacz, co tutaj się znajduje. Kurwa, jakie rzeczy. Nie często się to spotyka. Hehe. Fajnie. Tylko kurwa, co ten frajer tam robi? Corruption! Bij, zabij! A nie, to jest Ragnar. Corruption pewnie się opierdala jak zwykle. Kurwa mać. Krojelnica. Ohohoho. Okidoki. Dobra. Trzeba już zacząć ogarniać tutaj te tereny. O kurwa, tu nie mogę. Tutaj też nie, tutaj też nie. Ale tutaj można. Myk. Tu się przyda. Czy tutaj? Nie, tutaj już akurat mnie wali. Drogę wynaleziono, spoko. Się nakurwiacie? Ty. Weź go zgnój. I o to chodzi. Że zobaczmy, czy spadając w dół umarł. Czy tak, kurde, to mogłem zrobić tak na samym początku. Kurwa, to gówno żyje. Tris, weź już ogarnij sobie przerwę. Ja pierdolstein. O, to są browarki. I tutaj nadal jest jedzenie, więc no nie znika po czasie. To jest jakiś plusik. Jebnij go! Dobrze, bardzo dobrze. I jeszcze okej. Zaatakowało twoje kaury. Maczuga. Maczuga to najprymitywniejszy rodzaj broni. To w zasadzie kawał drewna, który rąbie się w głowę napotkanych wrogów. Brzmi prosto, ale może być dość niebezpieczne. Zależy od wielkości i nastroju właściciela takiej głowy. Nie licz na żadne cuda, jednak i tak lepiej jest walnąć kogoś maczugą niż walnąć gołą ręką. Debilu, weź kurwa to. Co masz tutaj? Drapkę. Drapkę się przyda.
Choć jak mam być szczery? No, nie ogarniesz jej całej. Dobra, wracaj se. Jak wiele nie zrobisz. Ty się opierdalasz, a kurwa mógłbyś coś bardziej pożytecznego zrobić z życiem. Okej. Trzeba to wstawić gdzieś tutaj. Wiesz co? Weź to. I to. I to. I to. I to. Trzeba jak najszybciej ogarnąć te tunele. Kto się jeszcze obija? Yennefer. Dobra, robisz. Allah. Oj, Allah! Allah damn it! Ja się kurwa zara ogarnę. Głupi pedale. Ja ci dam. Okej, dobra, tu jest kamień graniczny. Graniczy z niczym. W sumie kolejna porcja podziemi. Pułapkę wynaleziono. Wielki kamień spadający na czyjąś głowę może tej osobie wynawić na złego guza. A teraz wyobraźcie sobie, że są istoty, które specjalnie masterkują pułapki, aby zranić przechodzące istoty. Czyż to nie straszne? Przecież gdyby taki mały, biedny, niewinny troll został trafiony takim kamieniem, potworność! Małe, biedne trollątka. Kurwy. Jebane kaury. Dobra. Partner i tu Allah. Allah Yennefer. Yennefer i Allah. Allah damn it. Spoko. Ragnar i Triss. Ragnar i Triss. Oni mają wolne. Jean. Okej, wszyscy mają partnerów. Jest okej. Rodzina, inwentarz, walka, produkcja. Kto się w czym najlepiej specjalizuje? Póki co Corruption odpierdala niezłą manianę. Ma w chuj kamienia. Trochę drzewna. I ogólnie jest chujowe. Kto ma dużo jedzenia? Nikt nie ma kurwa dużo jedzenia. Kretyni. <clears throat> Kurde, a mi płucza świszczo. Ole, bier te kurwa ringi, ringi dingi. Jebnij se chomicza.
Okej, 3 oblesy nakurwiają. Jeden tunel. Zajebiście. Czy tutaj warto walnąć jakikolwiek tunelik? Niby jo, da radę. Ale nam to nie pomoże. Okej, co się dalej tu dzieje? Co tutaj się dzieje? Tu się nic nie dzieje. Kurwa. Po raz kolejny napastuje mnie telefon. W sumie, jakbym chciał, mógłbym tu sobie jebnąć kolejny tunel, który pozwoliłby mi tutaj zrobić. Ale czy to ma sens? Czy nie wolę sobie jednak mimo wszystko odpuścić i zrobić go gdzieś jeszcze niżej? A zresztą i tak będą, kurde, mi transportować te wszystkie rzeczy. Głupie gnoje. Dobra. Nie wiem, wydaje mi się, że dzisiaj postaram się jeszcze zrobić tego questa z 6 chomikami, bo to będzie bardzo proste. Może mi to kurwa nawet Ole zrobić. Chociaż nie. Ole tego nie będzie robił. Ole to pierdolę. Okej, ty bierz te wszystkie grzybie gówna i zanieś mi to na dół. Zanieś mi to na dół i opierdalaj kiełbachę kosmitą. No kurwiaj. Już, już, już. Nabiemu chce się opierdolić grzybka. Na co czekasz? Okej, co dalej mamy? Mamy wszystkich radosnych. Cieszę się. Wszyscy pracują. Pożyczka. Zajebiście. Ty mi kurwa rozstawisz tutaj ognisko. Nie, sorry, co ja pierdolę. Myk. Myk. Kurwa mać, nie tak to miało być. Myk tu. Stawia to gówno. Ten miecz. Ten miecz idzie do corruption. Ty corruption. Bier ta miecza. Kurwa. Ty nadal tego nie możesz używać? Co za paruwa. Kto może używać? Ragnar? Ragnar. Walka na miecze. O Jezus, jedno. No dobra. Weź to w końcu ogarnij. Ziomuś. Dobra, ty myknij tutaj.
Właśnie, przydałoby się, kurwa, no mimo to przebić tutaj, ale to jest granit. Okej. Corruption. Nie. Kto to jest najbliżej? Ole, przecież ty nic nie masz. Bier tego chomika. Stawiaj mnie te kurwa tutaj. Raz. Dwa. Tu był gdzieś trzeci taki wolno chodzący. Free chomik. Nie? Kurwa. Zjedliście mi go? Kretino. Don Vito Corleone zrobi z tobie z dupy jesień średniowiecza. No nie, ich tu jest sporo, więc dobra, idziesz tu. Zanim kurwa to zaczęliśmy budować, mogliśmy kurwa to rozłożyć parę rzeczy. Szczęście to jest kurwa szybkie, więc... Okej, zobaczymy tu. Jest całkiem spoko. Okej, górę mamy czystą. Ty, a tyś kurwa aha! No dobra. Ole ma wolne. Dobra, ten odcinek będzie trochę dłuższy niż poprzednie. Akurat mi to niespecjalnie robi. Zobaczmy, czy tutaj da się go... Aha, nie da się. Okej, ale za to tutaj sobie pierdolniemy. Warto stawiać w takich wykopanych już tunelach, bo to jest już miejsce do wykorzystania. To nam nic nie zrobi. Tylko pytanie, co tu kurwa jest? Czy mamy kogoś, kto nic nie robi? Pożyczka! No kurwa, właśnie skończyła. Okej, to możesz coś tutaj jebnąć? Nie? Pierdolę. Ja, jebiks. Ty też nie. No dobra, ale tu możesz jebnąć. Se jebnij. Okej. Jak tam twoja czujność? Mogę cię już obudzić? Nie. Nie mogę. Szkoda. Ty kurwa, co ty tu robisz? Co wy kurwa tu robicie? Zapierdalać na dół, robić mi tu kurwa grzyby.
No już kurwa czuję, że będziecie głodować, frajerzy. Właśnie, karły. Jak tam wasze głódy? Standard. Głód. Sytość. Widzę już kurwa problem. Ale nie, oni robią, więc to jest jeszcze kurwa do zrozumienia. Najgorzej będzie, jak jednak już nie będę miał tego jedzenia. Będzie kurwa kiepsko. Ty kurwa, Ole? Ole? Ole, czemu ty... Aha, okej, wróć. Nie, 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 stary, stary, kurwa. Coś ci się popierdoliło w tym małym deklu. Ty mi miałeś przynieść chomiczory. Miszory, chomiszory. Raz, dwa, trzy, cztery, kurwa, ile ich tu jest. Bier mnie te chomiaki. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, i weź stamtąd. Idziemy zrobić tego kweściora. Kweściora miszora. Miszor kweścior to the game. To the rescue, motherfuckers! Przydało się już mieć, kurde, rozwinięte tą farmę. Sobie tu postawię i będę mógł hodować sobie te grzyby. Dobra. No kurwiaj slalomem, dziwko. Już? Dobra, to postawimy ta farma. Znaczy, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę taką wolną, najważniejsze są farmy. Farmy pozwalają na bardzo, bardzo dużo. O, warsztat ciesielski trzeba kurwa w końcu odkryć. No bym sobie tu nawet to jebnął. Ale nie mogę, bo kurwa granit. Graniat. Grenade! Dobra, tu się nic nie dzieje, tutaj nic nie ma. Czy jest tu jakiś kretyn? Czy u góry został los Cretinos Trees? Trees, what are you doing here? Pędź tam, umrzyj. Od M. To Silio, mężczyzna. Okej. Tu nic, tu nic. No. Nic nie mówię, że mogliście wymyślić w końcu, kurwa, tą drabinę. W sumie zrobię kilka pałek. Każdemu się przyda. Pałka, dobra rzecz. Właśnie, kurwa mać, moje karły. Ile one mają lat? Standard. Wiek 4. One chyba giną w wieku 16. Dobra. Zmierzamy do niego z 6 chomiczami.
Moje chomiki! Kogo będę dupcył przez ta zima? Z kim będę się kładł do łóżka? Kogo będę nawiedzał i psuł mu psychikę? Oczywiście, chomikom. Okej, słuchajmy.
Moje chomiki, skarby moje, słodkie maleństwa.
Nie są twoje, są moje.
Zabiję je, jakżem obietnicy dotrzymam i drogę wskażę.
Tak naprawdę ja wiem, co mógłbym zrobić. Musiałem mu tego dawać, ale zawsze wiadomo, kurde. Lepiej komuś pomóc, a nie zostawiać go, kurwa, na lodzie.
Bitym i torturowanym więźniem ich byłem, dopóki nie uciekłem. Dawno temu schwytano mnie, gdy tę mapę sporządzałem. Na pewno ci się teraz przyda.
Pewno jo. Icha, mamy mapę. Mapka fapka. Dzięki, stary. Okej. Użyj. O co chodzi? Zamyślę. Kurwa, jakieś gówno. W ogóle fajny rysunek trolla. Są kurwa w ogóle jakieś napisy, których red, red, fear, red, sky, 4 red, sol i tier, to nie wiem. O co chodzi? Rysunek, brama. Znaczy to jest brama, to jest wejście, tu jest troll patrol. Hehe, troll patrol. I będziemy mieli w podłodze taką zaznaczoną dziurę. Dziurę. No, w podłodze będzie widać, że coś tam było, że tam było coś zakopane. Pójdziemy tak, tak, przejdziemy w dół, w górę, w prawo i w dół, w górę. Tutaj nawet widzimy jakieś rysunki, że tu są więzień, coś są klatki, nieważne. Tamtędy przejdziemy, powinno być ok. Mój mały ole, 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 ja pierdolę. Dobra. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ten był wyjątkowo długi, więc mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!